Dlaczego eobuwie.pl bierze udział w akcji BiznesKochaBiznes? Jesteśmy dzisiaj w gronie firm, które organizatorzy akcji nazywają wielkimi reklamodawcami. Akcja ma pomóc mniejszym firmom, które wprowadzają innowacje, pomagające w funkcjonowaniu w czasie pandemii. Te firmy organizatorzy nazywają zwinnymi przedsiębiorcami. Zwinny przedsiębiorca to taki, który stara się dotrzeć do klienta w innowacyjny, wygodny i bezpieczny sposób. Mimo że poziom wydatków eobuwie.pl na reklamy uprawnia nas do mianowania się wielkim reklamodawcą, to lubimy myśleć o sobie, że wciąż jesteśmy zwinnymi przedsiębiorcami. Zwinność, rozumiana jako elastyczność, sprawność w działaniu i biznesowy spryt, to charakterystyczne cechy zespołów tworzących eobuwie.pl. Teraz za każde 100 zł, jakie eobuwie wyda na reklamę w Ringier Axel Springer, wydawca przeznaczy 25 zł na kampanię mniejszej firmy walczącej o przetrwanie. W eobuwie.pl wierzymy, że solidarność pomoże przetrwać trudny czas. My dostajemy o 25% wyższy budżet reklamowy. Mniejsze firmy otrzymują kampanie reklamowe bez pieniędzy. Wejdź na bizneskochabiznes.onet.pl i działajmy razem.